Czy kiedykolwiek widziałeś, jak milioner klęka przed swoim ojcem, błagając o przebaczenie? Ta historia zmieni twoje spojrzenie na rodzinę na zawsze. Złote światło słoneczne wpadało przez szerokie okna rezydencji, która wydawała się promieniować bogactwem i władzą. Jednak wewnątrz tych nieskazitelnych murów rozgrywała się scena, która przeszywała głębiej niż jakiekolwiek bogactwa mogły ukryć. Starszy mężczyzna, jego wątłe ciało zgięte przez lata trudów, klęczał na polerowanej drewnianej podłodze. Mop wyślizgnął się z jego drżących rąk, wiadro przewróciło się obok niego. Mydlana woda rozlewała się jak jego łzy po podłodze. Złożył ręce. Jego głos załamywał się pod ciężarem desperacji, gdy szeptał słowa, które przecięły ciszę. Proszę, jestem twoim ojcem. Nad nim, górując w zimnej pogardzie, stała młoda kobieta ubrana w elegancję, narzeczona jego syna, ociekająca arogancją i jadem. Jej oczy zwężyły się z irytacją zamiast współczucia, usta wykrzywiły się w kpiącym uśmiechu, jakby jego ból był rozrywką. Jeśli wierzysz w życzliwość, w drugie szanse i w świat, gdzie miłość powinna triumfować nad okrucieństwem, to proszę poświęć teraz chwilę, aby polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować opowieści wiralowe. Każdy gest wsparcia pomaga nam nadal przynosić historie, które mają znaczenie, historie, które mogą zmienić sposób, w jaki się nawzajem postrzegamy. Stary mężczyzna nazywał się Alfred Rowan, człowiek niegdyś silny, niegdyś dumny, niegdyś pełen śmiechu. Życie nie było dla niego łaskawe w późniejszych latach. Stracił żonę z powodu choroby, pracę z upływem czasu, a dom z powodu rosnących długów. Wszystko, co mu zostało, to jego jedyny syn Wiktor, który wyrósł na błyskotliwego biznesmena, milionera, który teraz mieszkał w tej samej rezydencji, gdzie Alfred klęczał. Jednak gdzieś na ścieżce sukcesu Wiktor oddalił się od korzeni, które niegdyś karmiły jego marzenia, a Alfred został za bramami, niewidziany, niesłyszany. Tego szczególnego ranka Alfred przyszedł z sercem pełnym nadziei. Tęsknił za pojednaniem, za ciepłem objęć syna, za szansą przypomnienia Wiktorowi, że pod bogactwem i władzą rodzina była prawdziwym skarbem. Ale gdy wszedł, wlokąc swoje zmęczone nogi po marmurowej podłodze, natknął się na Kasandrę, narzeczoną Wiktora. Była promienna jak sam dom, nienagannie umalowana, w drogiej jedwabnej sukni z klejnotami, które błyszczały, ale jej piękno było wyostrzone okrucieństwem. Dla niej Alfred nie był ojcem człowieka, którego planowała poślubić. Był plamą na ich doskonałym wizerunku, niedogodnością do odepchnięcia. Alfred potknął się, próbując pomóc posprzątać podłogę po przypadkowym przewróceniu wiadra z wodą. Jego stawy zawiodły i upadł, jego stare kości bolały, gdy chwytał się mopa dla wsparcia. Łzy napłynęły mu do oczu, nie tylko z bólu, ale z upokorzenia.
To wtedy z jego ust wyrwała się błagalna prośba, surowa i niestrzeżona. Proszę, jestem twoim ojcem. Ale Cassandra tylko się roześmiała. Jej głos był ostry i cięty, odbijając się echem przez wielki hol jak odłamki szkła. Wyśmiewała go za jego obszarpane ubrania, za jego drżące ręce, za odwagę nazywania siebie ojcem człowieka o pozycji Wiktora. Każde okrutne słowo było sztyletem. Serce Alfreda pękało trochę bardziej z każdą obelgą. Myślał o dniach, gdy nosił Wiktora na ramionach przez park, o nocach, gdy nie spał, żeby zacerować podarte mundurki szkolne Wiktora, bo nie było ich stać na nowe. O posiłkach, które pomijał, żeby jego chłopiec mógł jeść. Wszystkie te poświęcenia, cała ta miłość wydawały się teraz niewidzialne pod pogardą Cassandry. Napięcie w powietrzu gęstniało, gdy odgłos przekręcania klucza w zamku frontowych drzwi odbił się echem przez rezydencję. Cassandra zastyga na moment. Jej kpiący uśmiech zadrżał, gdy Wiktor Rowan wszedł do środka. Wysoki, ostry, pewny siebie w dopasowanym garniturze. Wiktor wyglądał w każdym calu na człowieka władzy, którego podziwiał świat. Niósł teczkę w jednej ręce, telefon w drugiej. Ale gdy jego oczy uniosły się i padły na widok przed nim, jego ojciec leżący na podłodze, mydlane pianki rozlewające się wokół niego jak łzy, pewna maska pękła. Czas wydawał się zatrzymać. Twarz Wiktora pobladła, gdy upuścił telefon, jego brzęk odbił się echem przez hol. Jego serce dudniło, bo w tej jednej chwili zobaczył nie wątłego starego mężczyznę, ale ojca, który niegdyś był jego całym światem. Pamiętał szorstkie ręce, które go podniosły, gdy upadł, ciepły głos, który kołysał go do snu. Siłę, która osłaniała go przed burzami. A teraz ten sam ojciec klęczał, błagał, upokorzony we własnym domu. Oczy Wiktora przesunęły się na Cassandrę. Jej usta otworzyły się, gdy wykrztusiła wymówkę, ale zimna furia w jego spojrzeniu uciszyła ją. Zrobił powolne kroki do przodu, każdy ciężki od uświadomienia, i uklęknął obok Alfreda. Jego ręce zadbane i silne sięgnęły po drżące dłonie ojca. Tato! Jego głos pękł, gęsty od emocji i w tym jednym słowie lata dystansu się zawaliły. Alfred szlochał otwarcie, jego łzy nasiąkały w garnitur Wiktora, gdy syn go objął. Po raz pierwszy od tak długiego czasu poczuł się zauważony, kochany. Wiktor szeptał przeprosiny surowe i niewypolerowane za każdą chwilę, w której nie potrafił być synem, na jakiego Alfred zasługiwał. Rezydencja, która niegdyś wydawała się fortecą zimnego bogactwa, teraz pulsowała ciepłem rodzącym się ze spotkania. Cassandra stała zastygła. Jej arogancja kruszała się pod ciężarem gniewu Wiktora.
Wstał na nogi, jego ramię ochronnie otaczało ojca i głosem, który drżał od sprawiedliwego gniewu, powiedział jej, że okrucieństwo nie ma miejsca w jego życiu, w jego przyszłości, w jego domu. Z tym zaręczyny, które błyszczały na stronach towarzyskich, rozpadły się jak popiół, bo Wiktor zrozumiał, że żadne bogactwo, żadne piękno, żadna władza nie były warte więcej niż człowiek, który dał mu wszystko. Dni, które nastąpiły, wypełnione były uzdrowieniem. Wiktor zorganizował, żeby jego ojciec z nim mieszkał, nie jako ciężar, ale jako rodzina. Upewnił się, że każda potrzeba Alfreda była zaspokojona, ale co ważniejsze, dał mu swój czas, swoją miłość i wdzięczność. Rezydencja nie była już tylko pokazem bogactwa. Stała się domem wypełnionym śmiechem, wspólnymi posiłkami i cichą siłą odnowionej więzi. Alfred, choć stary i słaby, chodził lżejszym krokiem, jego serce uwolnione od samotności. Widzowie, jeśli ta historia dotknęła wasze serca, proszę, poświęćcie chwilę, aby polubić, udostępnić, skomentować i zasubskrybować opowieści wiralowe. To nie są tylko historie. To przypomnienia, że miłość, przebaczenie i życzliwość mogą przekształcić nawet najzimniejsze momenty w cuda. A zanim skończymy, mam specjalną prośbę. Powiedzcie nam w komentarzach, co oznacza dla was rodzina i kim jest ta jedna osoba, od której nigdy byście nie mogli zrezygnować. Bo na koniec dnia historia Alfreda nie jest tylko jego. To odbicie tego, czego wszyscy szukamy. Być kochanym, być pamiętanym i być czczonym przez tych, których nazywamy swoimi. Która jest teraz godzina? Z jakiego kraju nas oglądacie?